Wiesz, jak się nazywa foka bez oka? Wypierdalaj.
To dopaminowy wąż.
<clears throat> Słuchaj, pokiereszowana moszna. Mamy takie zadanie. Dane jest równanie 5x równa się y przez w, gdzie x, y, w są różne od zera. Zadaniem Downa było przekształcenie tego równania tak, aby wyznaczyć x, y, w. Paweł otrzymał trzy równania. Pierwsze tak, drugie tak, trzecie tak. Czyli tutaj masz przykłady niby wyznaczenia tych niewiadomych, tych komedianckich chromosomie. Okej, mamy znaleźć te, które są poprawne. Dobra, słuchaj, śmieciu, zanim zaczniemy, musimy przedyskutować, czym jest mnożenie i dzielenie obu stron równania. Popatrz na to, masz 2 równa się 2, to jest coś oczywistego. I jak pomnożymy obie strony razy 3, czyli masz tak, 2 razy 3, 6 i 2 razy 3, 6, to zobaczysz, że przed i po dostaliśmy prawdę. Czyli możemy tak robić z równaniami. Tak samo jak masz dzielenie, tak? Dzielenie obu stron, na przykład na 2, to wtedy masz 2 na 2, 1 równa się 2 na 2, 1. Czyli dzielimy obie strony równania. Kminisz to, śmieciu? Dobra, przejdźmy do zadania teraz. Czyli tak, zacznijmy od wyznaczenia x-a. Czyli mamy 5x równa się y przez w. Zwróć uwagę, że przeszkadza nam ta piątka, przez którą mnożymy x-a, więc my chcemy tutaj podzielić chromosomie to przez 5. Jak jest mnożenie tutaj, to dzielimy obie strony. I tak mamy 5x na 5x i tutaj masz y i to, co jest w mianowniku, oznacza dzielenie, czyli tutaj możesz wpisać tą piątkę. Ok. I zwróć uwagę, że pierwsze się zgadza. Teraz wyznaczymy sobie y. Żeby to zrobić, widzisz, że to w nam przeszkadza. Działamy operacją odwrotną, czyli mnożymy razy w obie strony. I mamy 5x razy w i tutaj w w mianowniku się skróci z mnożeniem w, czyli masz po prostu y. I widzimy, że nie mamy tutaj czegoś takiego, więc to na pewno odpada. Teraz wyznaczymy w, ty infantylny azbeście. Czyli co robimy? Mnożymy obie strony razy w, dostajemy 5x razy w równa się y. No i widzimy, że przeszkadza nam tutaj 5x, więc dzielimy obie strony przez 5x. Śmieciu. I tak dostajemy to dzielone przez to, skraca nam się, tak? Czyli masz po prostu w, a tutaj masz y dzielone przez to, czyli po prostu piszesz y i w mianowniku to. I widzimy, że się zgadza z trzecim. Nara.